O, dobra, idę. W ogóle siemanko widzowie. Zaczynam od mojej rutyny. Myjemy sobie tutaj. I idziemy zobaczyć się w lusterku. Co? Czy ja mam taki brzuch? Czy ja jestem w ciąży? Ej, słuchajcie. Czy ja jestem w ciąży? No nie. Jak okaże się, że będzie, to zostawcie suba i łapkę w górę. Jezus Maria, czy ja jestem w ciąży? O, szybko zjem tosta. Bardzo dobry był. Dobra, i jadę kupić gdzieś ubranka dla dziecka, jakieś zabawki. To więc jedziemy. Szybko. Kurde. Szybko jedziemy. Najpierw idziemy zobaczyć do szpitala na rentgen. Zobaczymy, czy to jest dziecko. Czyli dzień dobry. Dobra, wchodzimy i zobaczymy. Ja już się boję. Proszę, żeby tylko była to dziewczynka. Bo jak będzie chłopiec, to będę w szoku. O dobra, już wyjeżdżam. No tak, jestem w ciąży. Pięknie. Teraz jedziemy po ubranka. Po łóżeczko i jakieś zabawki. Dobra, tu mamy jakiś sklep. Szybko idziemy. Dzień dobry, jest takiego prezencika. Okej, idziemy teraz do sklepu z ciuchami. Szybko, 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 szybko. Lecimy. Ja w ogóle też nie mogę za szybko jeździć. No bo wiecie, mogę mieć wypadek. Mogę mieć wypadek i się rozbiję. Nie będę miał dziecka. No nie będzie żyło. Dobra, kupujemy ubranka. Jak by kupić? Dobra, gdzie dziewczynki kupuję? Kupuję. Dobra. Proszę, żeby to była dziewczynka. Bo jak nie będzie, to ja się zdziwię. <clears throat> Dobra. Jedziemy do domu. O 13 będę miała urodzenie. Idziemy do domu, chcę spakować. O Jezus Maria, prawie bym przewaliła. I Szybko, czy jakiś odkurzacz działa? Dobra, nie wiem. Pakujemy się. Pakuję, pakujemy. Dobra. Spakowałam się. Oplarka działa, dobrze. Dobra, <clears throat> jedziemy do szpitala. Dobra. I jedziemy. Patrzcie, jakie auto bogate jest. Boże Maria. Pojedziemy sobie tędyk. I musimy bardzo wolno jechać. Nie możemy uderzyć. Jedziemy do szpitala. Jedziemy tędyk, bo może będzie szybciej. Ale nie wiadomo. To więc jedziemy sobie tu, tu i pojedziemy sobie tędy. I teraz będę miała operację. Tu widać szpital. Od tyłu sobie pojedziemy. Jezus Maria, zaraz dziecka nie będę miała. Zaraz wypadek spowoduję. Zaraz wypadek zrobię. Ładnie trzeba zaparkować. Dobra, idziemy na salę operacyjną. Dzień dobry. Ja szłam na operację, bo mam dziecko. Dobrze, to ja już idę na operację. Dobra. I jak będę już miała dziecko, to zaraz do was się odezwę. Już jestem po operacji. Już nie mam brzucha, zobaczcie, takiego dużego. I gdzie jest moje dziecko? Moje dziecko pewnie tu gdzieś leży. Dobra, moje dzieciątko. Dobra, jedziemy już do domu. I jedziemy, w ogóle nie ma żadnego fotelika dla dziecka. Jezus Maria, nie ma żadnego fotelika. No ale to trudno. Dobra, Jezus Maria. No, zamknęłam. Może jakaś dziewczyna chodzi. Zaraz banana dam.
Dobra. I idziemy zrobić tutaj dla dziecka. Bierzemy sobie propsy. Propsy, propsy, propsy. I gdzie jest tu? Tutaj właśnie. Weźmy sobie łóżeczko. Ale położyłam.
Macie zjeść dziecka. Boże, dziewczyny.
I mama. Jeszcze postawimy sobie komodę. Jezus, ktoś dzwoni. Kto to dzwoni? A tam. Dobra, dziecko położyłam. I w następnym dniu mam nadzieję, że już to dziecko urośnie mi. Nie będę chciała mieć takiego cały czas bobasa. To więc dziecko idzie spać. A ja też idę spać. Czekaj, gasimy sobie światło. I zobaczymy, co będzie stanie się jutro. Już jest dzień chyba. Zapalę światło i zobaczę. O! Muszę wziąć ją na ręce. Ojej, jaka słodka dziewczynka. O Jezu, jaka słodka. Idę ją nakarmić. Nie mam żadnych przyborów. A! Dobra, zostań tutaj na kanapie. Idę ci coś przyszykować, jakieś może mleczko. O, mleczko. Proszę bardzo. Dla ciebie. I weźmiemy wózek. Tylko nie wiem, czy w tym wózku się da wozić. Wsiądź tutaj, wsiądź. Widzicie, się nie da.